Unia Oświęcim TV, jest z nami Jakub Wanacki, kapitan Replast Unii Oświęcim. Witaj.
Witam, dzień dobry.
Jakub, jak podsumowałbyś ten ubiegły sezon?
Witam jeszcze raz. Podsumowanie. No kurczę, ciężko podsumować taki sezon, bo no nie skończył się tak, jak miał się skończyć. Nie tak jak no, mamy sytuację nadzwyczaj wyjątkową i jakby każdy musi się z tym sam temu wszystkiemu sprostać, bo naprawdę sytuacja nie jest łatwa. Sezon podsumowałbym, bo to musimy podsumować sezon zasadniczy, tak? I to na pewno jestem zadowolony z tego, jak się pokazaliśmy, że zajęliśmy to drugie miejsce, wywalczyliśmy to drugie miejsce. Parę punktów, parę, myślę, meczów było takich, gdzie zwłaszcza z początku nie mogliśmy zaprezentować na pewno dużo lepiej, no ale mamy sezon, trzeba pamiętać, że to jest 47 meczów w sezonie zasadniczym, więc te wzloty, upadki gdzieś się zdarzają i u nas dobrze podczas tego sezonu zasadniczego wyszło to, że mieliśmy te upadki na początku, gdzieś potknięcia i z biegiem sezonu gdzieś ta drużyna się krystalizowała cały czas i nabierała tego stylu i tempa i umiejętności, które trener sobie założył i żeby to miało wyglądać tak, jak on to chce. A możemy też wziąć pod uwagę ćwierćfinał oczywiście, bo to wszyscy rozegrali i z tego też jakby się cieszę, że potrafiliśmy z drużyną Stoczniowca, która naprawdę była dobrą drużyną, oparta na solidnej obronie, zwłaszcza na bramkarzu, bardzo dobrym. Potrafiliśmy ją pokonać w 5 meczach, gdzie tak naprawdę straciliśmy tylko jeden mecz na wyjeździe. Porównując to na przykład do tego, jak w tamtym sezonie się pokazywali z drużyną z Tychów w ćwierćfinale, no to doskonale wiedzieliśmy, że to będzie ciężka przeprawa. Liczyliśmy na 7 meczów. Udało nam się zrobić to w 5, więc to jest też na pewno duży, duży plus tego sezonu, zakończonego już, bo nie wiadomo, co by było później. No i to, że mieliśmy te półtora tygodnia, które się przygotowywaliśmy do tych półfinałów, no ale no niestety na tego nam już nie dane było zagrać, ale sytuacja wyższa, sport w tym momencie nie jest na pierwszym miejscu, ani nawet na drugim, więc trzeba się z tym pogodzić.
Mówię, że ten początek sezonu, ty też jesteś nowym zawodnikiem w Oświęcimiu, trener Zupancic, drużyna praktycznie budowana od nowa.
Tak, no dużo było transferów, tak? Każdy, kto śledzi, ten wie, że ta drużyna się zmieniła dość znacząco do drużyny z poprzedniego sezonu, więc no to potrzeba czasu, to nie jest tak, że to nie jesteśmy zawodnikami z takimi umiejętnościami, że my przyjdziemy i to samograja z tego zrobimy. No nie, no jesteśmy w Polsce, <laughs> jesteśmy w lidze, w jakiej jesteśmy i musimy mieć z tego wszyscy jakby zdawać sobie z tego sprawę, że to nie przychodzi od tak. Trener od samego początku było widać, że miał na to wizję, jak chce, żeby to wyglądało i to wdrażał.
systematycznie.
Musiał zmienić sposób myślenia, bo na początku te mecze nie były takie dobre, tak mówili kibice.
Znaczy, zgadzam się, bo sam wiedziałem po początku, że to nie jest to, co chcemy, co ja bym też chciał i co wiem, że ta drużyna potrafiła grać, ale to myślę, że większość z nas sobie zdawała z tego sprawę, pomimo tych <laughs> świetnego początku ze sparingami, tak, ale to już mówię pół żartem, pół serio, bo naprawdę sparingi natchnęły chyba dużą wiarę, jeszcze większą niż to powinno być.
No Bańska Bystrzyca, mistrz Słowacji, niezłe spotkanie.
No tak, to już bardziej chodzi mi <laughs> bardziej o resztę sparring partnerów niż sam sparring z Bańską, tak? Więc no potrzebowaliśmy czasu, ta drużyna potrzebowała czasu, to nie jest tak, że tak jak mówiłem, że my jesteśmy nie wiadomo <laughs> jakimi zawodnikami, że my zaczniemy nagle grać od tak, bez trenera. No potrzebowaliśmy czasu i jakby było widać, że z duchem w trakcie trwania sezonu ta drużyna się budowała, co potwierdzeniem był ten Puchar Polski, znaczy występ w Pucharze Polski, gdzie udało nam się pokonać faworyzowaną drużynę z Tychów na ich terenie.
Apetyt był dużo, bo dużo większy. Pamiętam, gdy wręczenie medali, smutne twarze na waszych obliczach.
Tak, no już jakby nie pamiętam, już mecz, zaraz po meczu z Tychami już tak teoretycznie zapomnieliśmy o tym, że musieliśmy zapomnieć, że ich pokonaliśmy, bo na następny dzień już czekał nas finał i fajnie, że wygraliśmy z drużyną tyską, tylko że no te apetyty, no na pewno apetyt wzrósł, tak, bo przede wszystkim jechaliśmy do Tychów po to, żeby zagrać dobry mecz z Tychami, a nie myśleliśmy o tym, czy będziemy w finale, a jak z kim to, a jak będziemy, to z kim. Więc na pewno ten apetyt wzrósł po półfinale. Szkoda finału.
To jest sport.
To jest sport, no <laughs> ktoś musiał wygrać i w tym meczu jakby no drużyna z Jastrzębia była lepsza. Każdy miał tam, pamiętam, też oczywiście jakby na świeżo to nagrywali to inaczej, ale z tego co jeszcze pamiętam, każdy miał tam jakieś swoje sytuacje. Nie mieliśmy szczęścia, zabrakło nam szczęścia troszeczkę może w tym meczu. Drużyna z Jastrzębia przez to, że była lepsza, miała tego szczęścia trochę więcej i go zasłużenie wygrała, ale mówię, no ta forma jakby nasza rosła, co tym potwierdzeniem był ten awans do finału.
Trener Nik Zupancic, Słoweniec, nowa, świeża krew w polskiej lidze. Ty jesteś zawodnikiem, który zna tą ligę, grałeś w kilku klubach, reprezentacja Polski. Czy jakiś świeży, nowy powiew wprowadził Nik Zupancic w treningi w polskiej lidze?
Na pewno każdy trener ma swój styl, tak? I każdy trener to każdy wie, że każdy człowiek jest inny i tak samo było tutaj z trenerem Zupanciciem, że na pewno chłopaki, które były rok temu tutaj w Oświęcimiu pod trenerem Szejbą i pod trenerem Magierą i ci chłopacy, którzy też przyszli, każdy miał innego trenera i jakby tutaj była kwestia wpasowania się i dopasowania się do filozofii trenera Zupancicia i myślę, że zrobiliśmy to dobrze, że zrobiliśmy to tak jak należy. Zgadzam się co do też, wracając do pytania, trener Zupancić jakby wprowadził świeży powiew do tej ligi, do drużyny.
Wcześniej nie było też tak Słoweńców w naszej lidze, nie? I nie było, nie był to...
Jeszcze Katowice załapały się na ten rzut jednym zawodnikiem.
Tak, ale nie, wcześniej to nie był jakby taki najbardziej oczywisty wybór, tak, pośród <laughs> wybierania trenerów czy obcokrajowców z naszej ligi, bo prym wiodły inne nacje, więc myślę, że tak, no nie mnie to też oceniać do końca, no bo ja tylko gram, a ludzie od oceny tego są na balkonach u nas albo na trybunach.
Ale chyba trochę się przyjęło.
I myślę, że tak, no przyjęło się, mi się wydaje, że się przyjęło, ponieważ ze względu na osiągnięty wynik po sezonie zasadniczym i na którym musimy bazować teraz w trakcie rozliczenia tego sezonu, no bo nie było nam dane więcej zagrać.
Ciężko było być kapitanem w tym sezonie w Replast Unii Oświęcim.
<laughs> To jest bardzo dobre pytanie, bo na pewno był duży entuzjazm zaraz na początku, bo no na pewno to jest mega wyróżnienie, tak? Jak popatrzymy na to w historię klubów, w historię zawodników, którzy byli kapitanami, tak, to i tak naprawdę jestem, bo tu nie ma, każdy dobrze sobie zdaje sprawę, że ja przyjeżdżałem przed tym sezonem, tak, ja jestem świeżak i to nie jestem z chłopakiem stąd.
Świeżak.
No i to też myślę, mam nadzieję, że to nie miało wpływu, żadnego wpływu nie miało na drużynę i mam nadzieję, starałem się robić to, co potrafiłem najlepiej, jakby dając od siebie. Mam nadzieję, że żaden z chłopaków jakby nie jest na mnie rozczarowany, zły, bo a jeśli nawet jest, no to trudno, no takie jest życie, ja też siebie samego nie mogę tak do końca zmieniać. Muszę być fair wobec siebie i starałem się wywiązać z tej roli jak najbardziej. Mam nadzieję, że osoby, które mi zaufały, są chociaż trochę zadowolone z tego wyboru.
Jesteś pierwszy sezon w Oświęcimiu, Oświęcim miastem hokeja, odczułeś to w klubie i w mieście?
Tak, na pewno, zwłaszcza porównując na przykład, bo przyszedłem z Katowic i gdzie jest miasto zdecydowanie większe, jest dużo innych sekcji, jest dużo innych rzeczy, którymi można się zajmować. Przez samo to, że się, no, większe miasto, tak? A tutaj naprawdę odczułem już sam początek, nawet można było odczuć, że kibice są z tym klubem na dobre i na złe i że są cały czas gdzieś zainteresowani tym, co się dzieje w naszej drużynie, w naszym klubie, więc
Chyba hitem był wyjazd do Tych na mecz, nie spodziewałeś się takiej liczby.
a to na pewno to było <laughs> bardzo miłe, żeby grać, nie zdarzyło mi się chyba jeszcze, żeby grać w Tychach i to jakby przy własnej publiczności, nie była to tyska publiczność. Więc na pewno duża mobilizacja też wśród kibiców, ale też powód był dość duży, no bo graliśmy w finale, nie?
No właśnie, kibice wykupili karnety, dawali nie tylko wyraz na trybunach, ale też wsparcie. Teraz wsparcie, teraz trudny czas, zbiórka. Jak ocenisz też oświęcimskich kibiców w porównaniu do innych klubów, bo oni nie tylko przychodzą na mecze, nie oglądają, ale w trudnych momentach wspierają klub.
Tak, zgadza się, no to na pewno Z tego miejsca chciałem bardzo podziękować kibicom za tą zbiórkę, którą teraz zorganizowali, czy w ogóle w imieniu swoim i całej drużyny chciałem podziękować za ten cały sezon, bo uważam, że my od siebie daliśmy wszystko, a i uważam, że kibice dali od siebie wszystko w tym sezonie, że naprawdę podczas sezonu zasadniczego, jak graliśmy mecze i było widać, że nawet za naszą bramką dużo ludzi siedziało i te pełne trybuny podczas meczów zasadniczych w sezonie zasadniczym, no to no chce się trenować, chce się grać, tak? I po to tyle trenujemy, po to tyle gdzieś wylewamy tego potu, żeby potem były dobre wyniki, a to się też wiązało z tym, że ludzie chcą nas oglądać, no bo to dla nich robimy i dla nich gramy. Dlatego też uważam, że dobrze się stało, że nie graliśmy tych półfinałów bez udziału publiczności, bo sport bez kibica nie ma sensu, nie? I granie takie samo dla siebie, bez emocji, zwłaszcza w play-offie, to jest zbędna, uważam, niepotrzebna, zbędna rzecz, narażanie się na jeszcze większe koszty klubu na przykład.
Jak współpracuje się tobie jako kapitanowi z prezesami, z zarządem, bo w Polsce mówi się, że Unia to dobrze zorganizowany klub.
Też tak uważam i jakby, co ja mogę powiedzieć o współpracy, w sensie, bo kiedy się mieliśmy zobaczyć i coś omówić, to po prostu się spotykaliśmy i było coś omawiane. Nie było tego w tym sezonie dużo. Można powiedzieć, że sporadyczna ilość gdzieś tam jakaś, żeby omówić sprawy z radą drużyny i mogę tylko na sam plus, na same plusy, bo no naprawdę nie mam jakby do czegoś się jakby doczepić. No chociażby nawet nie chciał, bo to są moimi przełożonymi, to są moi pracodawcy i starałem się wywiązywać z tego, co ode mnie oczekują, ale uważam, że jakby nasze połączenie pomiędzy nami było na bardzo dobrej stronie.
Teraz trudny czas, no i właśnie prezesi nie próżnują, bo już mają nowe pomysły, nawet gdy nie wiadomo, kiedy to wszystko ruszy, kiedy ruszą treningi. Chęć organizacji Pucharu Kontynentalnego, no i bardzo mocno obsadzony tytuł. To chyba cieszy zawodnika takiego jak ty.
Tak, no na pewno, zwłaszcza jeśli mówimy o sparingach przedsezonowych, no to chciałoby się zagrać może mniej tych meczów w porównaniu do poprzedniego sezonu, ale może z bardziej klasowymi drużynami. Nic oczywiście nie ujmując drużynom, z którymi graliśmy, no bo kim ja jestem, żeby tak móc oceniać.
Już wiemy, że w tym turnieju będzie drużyna z drugiej Bundesligi, drużyna z ekstraklasy francuskiej, rozmowy trwają z Olimpią Lubliana, to mocni przeciwnicy.
Tylko po prostu na pewno same te ligi dużo, dużo znaczą i w Europie, i w kontekście do naszej ligi też na pewno to będą fajne mecze dla publiczności. Dlatego cieszę się z tego bardzo. Chciałbym, żeby tak było, aczkolwiek no mam nadzieję, że tak będzie. Zobaczymy, co nam przyniesie
Przyszłość.
Przyszłość, czas, tak, zobaczymy, jak to wszystko się porozwija. Mam nadzieję, że w sierpniu już zapomnimy o tym, albo nie będziemy tak o tym, nie będziemy tego rozpamiętywać i będziemy mogli się spotkać wszyscy z powrotem na hali w Oświęcimiu.
No właśnie, to trudny czas. Jak hokeiści radzą sobie, bo różne filmiki, Maciej Szczęsny siedzą w domach we Włoszech. My jeszcze nie mamy takich restrykcji. Mogliśmy nagrać na zewnątrz ten wywiad, ale jak zawodnicy radzą sobie z treningami? Bo teraz macie wolne po sezonie, no to zazwyczaj zawodnicy wyjeżdżali gdzieś na wczasy, zdjęcia z Egiptu. Teraz trzeba siedzieć w domu. Jak wy radzicie sobie jako zawodnicy w tym trudnym okresie?
Może opowiem o sobie, bo tak z chłopakami <laughs> nie chcę zabierać głosu za nich. No, nasza sytuacja w porównaniu do innych sportowców jest o tyle różna, że my po prostu jesteśmy już po sezonie, nie? Inaczej by było, gdybyśmy byli w środku i byśmy cały czas teraz, tak jak piłkarze na przykład, czekali na dogranie sezonu, nie? U nas to już było jakby była decyzja, że jest koniec sezonu i sezon tak naprawdę startuje za pół roku, więc na tą chwilę <laughs> muszę się przyznać, że oprócz Netflixa i kanapy to niewiele <laughs> mam do zaoferowania.
Tradycyjnie jak polskie społeczeństwo.
Myślę, że tak. Myślę, że się nie wyłamuję w żaden <laughs> sposób z tego, no ale jest jak jest, mamy siedzieć w domach. Staramy się tego przestrzegać z żoną. Jedyne co, no to gdzieś mamy aktywnego psa, <laughs> więc chociaż ten raz dziennie staramy się gdzieś jechać w odludnione miejsce na spacer, żeby ją wybiegać, bo psa, nie żonę oczywiście, <laughs> żeby ją wybiegać, ponieważ no nie dałaby nam żyć w domu chyba. Ale tak, no to mówię, no
A z chłopakami daliście sobie luz, czy kontaktujecie się telefonicznie na Facebookach? Jak to wygląda?
nie no, nie chcę przytaczać tych naszych rozmów teraz na Facebooku, bo drugi tydzień to już takie głupoty chyba tak już niekiedy idą, że każdy z nas już powoli głupieje, no, każdy z nas jest przyzwyczajony do aktywnego trybu życia i to przesiadywanie w domu <laughs> myślę, że nie wychodzi nikomu z nas na dobre pod względem fizycznym, ale mówię, no jest jak jest, no taka sytuacja, myślę, że raz do naszego życia się zdarzy, niestety się zdarzyła, mam nadzieję, że raz. I musimy siedzieć w domach i to robimy.
Jakub Wanacki, jak słyszeliście Państwo, poważnie odpowiadał na moje pytania i Państwa pytania, ale również z uśmiechem, czyli z nadzieją. Czy chciałbyś coś dodać na zakończenie rozmowy?
Na pewno chciałbym podziękować kibicom za cały sezon, za to, że byli z nami w tych lepszych, gorszych momentach. To na pewno. Dziękujemy za te zbiórki, które też organizują dla nas, dla klubu, bo to dużo znaczy i pokazuje to wsparcie, które od nich mamy i jeszcze jakby to na pewno jest większa motywacja dla nas do większego treningu. A co jeszcze?
W tych, nazwijmy to, nudnych czasach domowych życzę każdemu kolejnego dobrego serialu obejrzanego, dobrej książki przeczytanej i póki trzeba, to siedźmy w domu i nie dajmy się temu wirusowi rozprzestrzeniać.
Będziemy pytać co jakiś czas Jakuba Wanackiego, kapitana Replastu, jak sytuacja w klubie. Dziękuję Ci bardzo, zdrowia i do zobaczenia na Emików 4.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że zobaczymy się w sierpniu na lodowisku.